No cześć, witam się z Wami po dłuższej przerwie. Już w końcu mam czas i miejsce, żeby nagrywać. Ta przerwa świąteczna to było... Chcę dzisiaj zrobić makijaż karnawałowy taki od A do Z, od podkładu po całą resztę. Pokażę Wam też takie moje ulubione produkty do tych celów. Mam też kilka nowości. No to co? Zaczynamy. Buzię mam przygotowaną. Teraz czas na podkład. I wezmę sobie Long Cover z Paese, którego już dosyć dawno nie używałam, ale był moim hitem zdecydowanie. On ma taką szpatułkę. No i kolor jest wreszcie odpowiedni, bo jeszcze jakiś czas temu trzymała mnie letnia opalenizna. W związku z czym był za jasny. I gąbka z AliExpress i Magic. Bardzo fajna. Za 5 czy 6 zł. Muszę sobie zamówić więcej sztuk, bo jest naprawdę świetna. No, wygląda świetnie. Teraz przejdziemy do korektora. To jest w sumie mój ulubiony korektor w 2019 roku. Lovely No More Dark Circles. Czyli nigdy więcej ciemnych obwódek i coś w tym jest. Ma krycie nieziemskie. Tylko właśnie nie wiem, czy on nie jest wycofany przypadkiem, bo to była taka kolekcja letnia chyba. I obawiam się, że właśnie już może go nie być. Mam jeszcze jedno opakowanie. No cóż, będzie trzeba poszukać jakiegoś innego. Nie próbowałam jeszcze korektora z L'Oreala More Than Concealer. Podobno jest rewelacyjny. Jestem bardzo go ciekawa. A tymczasem Lovely. Ja mam odcień numer 2.
Dobra, czas na puder. Dzisiaj użyję sobie Lovely HD Photo Ready. Bardzo dobrze wyrównuje strukturę skóry. Ładnie wychodzi na zdjęciach, jednak robi delikatnie efekt flashbacka. Muszę sobie kupić kolejne opakowanie, bo niestety się kończy. No i pachnie i smakuje zabójczo. Tak, smakuje. No to kiedy już jestem zapudrowana, to czas na bronzer. Wezmę sobie Beach Cruiser z WIBO. Jest to taki odcień, który pasuje i latem, i zimą. Jest bardzo neutralny. Róż użyję dzisiaj WIBO numerek 5. Zdecydowanie mam za mało róży. <laughs> Muszę sobie coś wyszukać ciekawego. To jest taki brzoskwiniowo-różowy odcień. A mam dzisiaj plan, żeby zrobić makijaż w zieleni, ciemnozielony. I będzie idealnie współgrał. No i rozświetlacz. Wezmę dzisiaj rozświetlacz z paletki zmalowanej. Ten tutaj. Z tego co kojarzę, to te paletki są na wyprzedaży, więc jeżeli macie ochotę, to warto sobie teraz ją kupić. Chociażby ze względu na ten rozświetlacz. Albo też sam wkład, jak gdzieś dostaniecie jeszcze.
Dobra, czas na brwi. I to jest moje odkrycie końcówki roku, czyli Brow Bar z Kobo. Świetne są te cienie. Fakt faktem, jeżeli latem będę znowu ruda, to tutaj nie znajdę odcienia dla siebie. Natomiast teraz myślę, że ten nadaje się. Albo ten jeszcze ewentualnie. Są bardzo fajne te cienie, naprawdę. To jest nowość w mojej kosmetyczce. I nowość też na półkach. One się pojawiły jakoś chyba we wrześniu, wydaje mi się. Naprawdę są rewelacyjne. Dobra, brwi zrobione i teraz gwóźdź programu dzisiejszego. Och, jak ja długo czekałam na tą paletę. Czekałam w sensie... Brakowało mi <laughs> finansów na tą paletę. W końcu udało mi się dorwać używaną. Robi wrażenie. Chcę dzisiaj zrobić makijaż w takim ciemnozielonym odcieniu. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Mam tutaj również paletkę z Kobo, którą dorwałam na wyprzedaży, Midnight Wonders. Tutaj jest też taka piękna zieleń. Ciemna matowa i ciemna błyszcząca. Błyszczącą zdecydowanie chcę użyć na środek powieki. Chcę zrobić makijaż halo. Niestety słyszałam, że ta matowa zieleń nie jest najlepszej jakości. Zobaczymy to, jak to wyjdzie w praniu. Celowo też zrobiłam sobie makijaż twarzy, bo podobno ta paleta się nie osypuje i nie robi bałaganu, mimo tych kolorów. Jednak mimo wszystko zrobię sobie chmurkę z pudru pod oczami. Myślę, że nie będę do Was gadać podczas malowania oczu. Zrobię to na przyspieszeniu, potem Wam opowiem, jakie są moje pierwsze wrażenia tej palety. No, nie mogę się doczekać, szczerze mówiąc. Chodźcie trochę bliżej i zapraszam Was na tutorial oczka.
Wytuszowałam sobie rzęsy maskarą nową Avon True Euphoric. Ma taką sporą szczoteczkę z włosia naturalnego. Ma taką sporą szczoteczkę z włosia, nie jest silikonowa. I na pierwszy rzut oka wydaje się dosyć sucha. Ja tak się zdziwiłam, ale gdy nałoży się trzy warstwy, to ona tak podkręca, pogrubia rzęsy, że jak na moje marne rzęsy, których praktycznie nie widać. Tutaj jeszcze nie użyłam zalotki, bo zapomniałam. Wyglądają świetnie. Trzeba jeszcze jakąś pomadkę nałożyć. Mam tutaj takie nowe pomadki. Myślę, że się nada ta Metallic Violet. Myślę, że pasuje. Trochę inaczej, niestandardowo. Co myślicie na temat tego makijażu? Powiem Wam tak. Bitwa zieleni. Zdecydowanie zielenie w tej paletce z Kobo są lepsze niż w tej. Zaskoczyłam się ogromnie. Paleta Carnival była bardzo, bardzo, bardzo wychwalana na YouTubie i na Instagramie. Myślałam, że to będzie naprawdę taki pigment, że będzie trzeba strasznie uważać. No jednak tak nie jest. Nie wiem, kupiłam podróbkę. Możliwe to jest w ogóle. Będę ją dalej testować, bo jest tutaj mnóstwo innych kolorów, które chciałabym zobaczyć. Ale na dzień dzisiejszy Kobo wygrywa. I wygrywają też te świecidełka. One teraz wyglądają na białe, ale one robią ten efekt na powiekach. To, co się tak mieni, to jest właśnie to. Ta zieleń to jest po prostu tak napigmentowana i tak głęboka. Coś pięknego, naprawdę. Jestem z niej bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że te pozostałe kolory, tak się zastanawiam nad tym fioletem, że będą również tak świetne jak te zielenie, bo po prostu nie mam się do czego przyczepić. Co do tamtej palety, no to jeszcze trochę pracy przed nami. Zobaczymy, może trzeba jakąś inną technikę stosować przy tamtej palecie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To, co mam na ustach, czyli metaliczne pomadki, to Avon i film pojawi się na kanale jako następny. Przegląd wszystkich kolorów. A na dzisiaj to tyle.